Tylko że ona i tak chyba bez ściągania tarczy ona wyjdzie? Wyjdzie.
Jest zabawa, zgrzytanie zębów i to sprawy.
Ja nawet spawarkę mam, tylko że nie do, plast- nie do aluminium, no.
Podsumowanie w trzech słowach.
Było. Chcesz? Weź sobie go. Ale skubię.
Adam kiedyś postanowił uratować bąka
Poświęcę się dla niego.
To chyba od dupy strony, to znaczy od, od, od
Co nie? Że tę mańkę, że tak? Panie pilocie.
Zgubiliśmy się.
Wiadomo, wiadomo już gdzie?
Tak, wiadomo teraz.
Gdzie?
Prosto.
Co się stało?
No?
Gdzie się zgubiliśmy?
Za wcześnie skręciliśmy.
No, czyli dojedziemy tam i się Lecimy tutaj, nie wracamy.
Tutaj skręciliśmy, powinniśmy tutaj. Wszystko jasne zaraz.
Będę miał być będę.
Kurwa.
Nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Nie, nie grzebie się, bo zaraz
No chyba żart.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Się nie zakopałem, ja jestem za blisko
To jedzie? Lepiej nie będzie.
Piotras!
Ty kręcisz?
Gita!
No.
O, przepraszam.
Nie, to się zakopie, to lepiej go pchnij.
A ale nie próbuj białać, bo co?
Żeby nie biegł jak któryś auto się wie.
Nie było spektakularnie.
Do przodu?
Do tyłu, Tył, pół metra tył.
do tyłu pierwszy.
No jest. Dobra, teraz to już do przodu.
Będzie. No, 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 łokietnika nie jest.
Sprzęgło nie ma. O, mocy przybywaj.
Yy, koła w prawo wal.
Słyszeliśmy prostej koła.
Nie w prawo.
Do, daj do tyłu i rozpędem.
Ale po co komu trafy, nie?
Do tyłu, do tyłu.
No, on tak mocy nie ma?
Ty, to co się dzieje?
Ale wiesz co może być, że duże koło, duże koło piachu trochę może być.
Dobra, daj do, do przodu teraz. Czekaj.
A bardzo agresywna.
No niech no. Zamiel, zamiel! Nie bój się.
Na silniku wisi.
Cześć! Chodź!
No, tak trzeba.
No.
No dobra.
Nikoś, ja ci
A maluchy?
Bąble! Nie maluchy.
Bąbelki!
Bąble!
A wy?
Wiesz co, ja tam się radno, ale gorzej z aparatem, nie? Pójdzie do czyszczenia, tam rachunek tysiąc złotych za czyszczenie, nie?
Jeszcze coś
Powiem ci, że ja bym to ładował trawersem w drugą mańkę.
Chociaż nie, może nie być. Może być jeszcze gorzej. Dla nas, dla nas lepiej.
Lep- Może być tylko lepiej.
Będzie mocno.
Cezary,
No i gary.
O, dziadek idzie zobaczyć.
zabierz, bo psujesz wizję.
Blisko drzewa. Tu koło.
Jeszcze prosto i w lewo. Dobra, prostuj.
Ktoś pytał? Ja nie wiem, po co ten strach.
Jest dobrze! Siri daje radę!
Welcome, pojebańce. Jedziemy dalej.
Ogień!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie, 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 Adaś, Adaś.
Odejdź, odejdź, bo jak ciebie przygniecie...
Nie przygniecie. Adaś. No, jak chcecie tam stanąć, to stań. Tak.
Tak.
Tylko powoli.
Hop. Jedzie, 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 jedzie. Kolorowo. Łatwo.
Chyba tędy. Tu jest fajnie.
Tędy nie da rady?
Mi się wydaje, że tędy ja bym poszedł.
Och. Och i ach.
Och, och i ach.
Och i ach. No, na kamerze tego nie widać. Ale przechył jest. Dwa razy prawie glebnąłem.
To było to czy nie?
Nie.
Aha.
Kurwa no.
Nie no, chuja walisz.
Nie, ja wiem na której, na której, na której kratce to jest, na którą kratkę misik pojechał. Ktoś do was dzwoni chyba.
Dawaj!
Dawaj! Dobra. Ten.
Próbowaliśmy, robiliśmy, nie, nie.
Jak już to go popchać, ale to jest...
Do tyłu jeszcze raz bomba?
Ale nie tylko na boki, tylko wiesz, na boki go walisz do tyłu, on wyjdzie.
Do tyłu?
No.
No to dawaj.
Ty, ale my, li...
Ale
my linę mamy aż pod plecakami wszystkimi.
Wiem. Była masa. Dawaj, chodź.
Spróbujemy jeszcze go wypchać?
No spróbujemy, ale on wisi tak na brzuchu całkiem, nie?
To daj więcej tego chłopa. Halo, pomóżcie!
Już się rwie, nie?
Lek. Abyś go tylko tak
Tak
powolutku.
Jedziesz? Na trakcji. Daj mi telefon. Bez szarpania.
Jeden i chuj.
Czekaj!
No, jeszcze raz. Uwaga.
Poczekaj.
Ta lina jest zła.
Już?
No!
Auto.
Nie.
Rozrywa się lina.
Jeszcze raz.
Czekaj, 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 stój!
Paja!
Niebezpiecznie. No i w prawo nie trzeba. Dobrze będzie.
Mamy to wrzucone no
Bardzo dobrze będzie.
Mikołaj.
A w Locusie jak wpiszę sobie te koordynaty, tak w wyszukiwarce też mi znajdzie?
No.
Bo w sumie nie patrzyłem.
Tak.
Yy, powinno znaleźć.
Tak, tak, tak.
Mm.
Ja wam powiem tak. Ja już się nie mogę doczekać.
Czego?
My też nie. <laughs> Aż tam pojedziemy.
Ciekawostek.
Jadą? A,
Nie wiem, ja jestem tu.
a, a, a Misiek to daleko czeka? Bo zastanawiające jest to, nie?
Niedaleko już, bardzo blisko.
Daleko. <laughs> Dobrze, czyli, czyli będzie grubo, dobra.
Ja nie ogarniam, nie wiem, gdzie tutaj pojechać.
Dobra, słuchaj.
Misiek tutaj gdzieś jest, więc jakby co to...
Nasi, nasi przylecą i jedziemy, no.
Po, po raz pierwszy nie wiem, którędy jechać.
Wiesz co, my się zgubiliśmy z... Do tej pory, nie wiem, z osiem razy pomyliliśmy drogę, nie? Ale to i tak dość mało, bo jak ekipa z Kordoby wczorajszego dnia mówi, że trzasnęli sto osiemdziesiąt kilometrów, bo tak mylili drogę.
No.
No to...
A to myśmy chyba sto czterdzieści? sto czterdzieści by nadrobili?
Ja wiesz co, nie, nie liczyłem, bo ja od razu, wiesz, co skrzyżowanie to zerówa, zerówa i jazda.
Nie wiem, no ja chyba tak.
Nie, nie.
Czyżby nie mogli wyjechać?
Tak. Co?
Tu jeszcze nikt nie jechał?
Jak ja się cieszę, że nagrywam. Nie będę musiał nic, nic robić. I tak naprawdę nie muszę nic zrobić. Ja to tylko nagrywam.
Wystarczy, że tam klasnął.
Co?
Tam klasnął.
A tędy by nie, nie przejdziesz po tym? Co to było taki tu? Gdzie on?
I zostawię wydech.
Aha, no tak.
Nie masz co nagrywać. Ja myślałem, że to...
Kurwa, z tyłu to byśmy to ściągnęli nogę.
No właśnie też tak myślę.
Ale to on jest źle osadzony, ale może się uda. Ale to jest dębaczek.
Ten boczek, to może mieć ciężko to zrobić.
Konkretnie się chłop narąbia.
Uważaj, bo jak ci wywalę tą sikierą, to ono nie jest pewna, nie jest pewna.
Jest dobrze, zmiana.
Też, też.
Zdjęcie? Myślisz? Nie no, ciężkie już.
I to dęboków mocny.
Dębowe mocne.
Jak chce pomachać, to zostawcie mu.
Dawaj. Wszyscy, wszyscy!
Chłopaki!
Szykuj ta banio.
Cała gala na pierdol...
Mioki na ziemnioki!
O, weź go tak przerzuć.
A?
Jeszcze raz.
Czekaj, dopnę.
I teraz, i teraz, teraz sonar tutaj damy, nie?
Już jest luźna.
Czekaj, a...
Ej, od pieńka z tej strony.
Nie, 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 nie!
Pieniek tam.
Teraz tutaj, teraz go? Dlaczego?
Teraz z tą, z tą jeszcze już.
No właśnie. Koń Rafał!
Jazda!
Powiedz do kamery.
Dzięki, dzięki.
Że to, co zrobisz to?
To nie jest wklejka, specjalnie zrobiliśmy to, żeby pokazać, jakie ładne mamy trapy i jak dobrze działają. I można je kupić na Elixie za jedyne pięć dziewięćdziesiąt pięć.
Biorę. A, do tyłu? No do tyłu.
Tyłu, żeby dołu, dołu nie rozpieprzyć.
Daj trochę w lewo kołami. Dobra, tyle.
Ale to do tyłu mam jechać?
Do tyłu.
Tylko ej, uważaj, bo jak ci wypierdoli trapę z koła.
Dobrze.
To jeszcze nic, panowie.
Kaczka miała do pasa.
Słyszysz?
To?
To ręka do góry, kto chciał błotko teraz.
Wszyscy.
Dobrze jest.
Ucieszeni?
Very happy. Co nie damy rady. Ale bez trapów chyba nie.
Ja bym wziął bagażnik dachowy, ale...
Ja bym tu to przejechał i tu przeskakiwał.
Poprzek, po trapach.
No.
A to jeszcze nic, to dalej też jest. Spokojnie, to się pobawicie.
Dobra.
A tam głęboko patrzyłeś?
Eee, kolejny nie ma opcji.
Nie, no to tu...
A.
Tu się nie pchaj, tu trzeba przejechać tędy.
Nie, nie ma szybkiego montażu.
Czemu? Poprzek.
Będziecie mieli szansę później. Bo już tam nie da się inaczej.
A.
Dawaj.
Trzy.
Obserwuję, jakby tu przyjechać Siri, bo jakby nie patrzeć, mam najmniejszego zwinniejszego, ale znowu najmniej mocy. Nie. Właśnie tak próbuję wykombinować. Oni tu, że na siagę, o tak jakoś tu objadą, ale tu Nikoś mówi, że jeszcze dalej jest w chuj błota.
No.
No.
Wszystko przejechać, wiesz. Jednym kołem w kolejnie, a drugim po górze.
Nikoś, a to tam w te, co, co, co w tym wąwozie, co tak się wpieprzyłem, to nagrałeś?
W którym miejscu?
No wtedy co zawisnąłem, mnie chłopaki wyciągali.
Wtedy kiedy, kiedy mnie te muchy zżerały?
No.
A to coś nagrałem.
No.
Do prawej mogę jeszcze, czy nie?
Dawaj! Na mnie jest! Na mnie! Nie, jedziesz prosto! Bo tu jest kolejna.
Odsuń mnie stał.
Totalnie!
Za łatwo. To dawajcie tam!
Ho, ho. Nie tak umawialiśmy się.
Co poszło nie tak, kierowca?
Eee, wszystko jest dobrze, tylko trzeba oponę nową kupić, będzie okej.
Czyli wina opony.
Nie, ja myślę, że wszystko poszło tak, bo wreszcie jest błoto i nie ma kurzu. Także...
Czyli jest uśmiech na twarzy.
No to po to przyjechaliśmy tu.
Ty, to się urwało.
Jak temperatura?
Czarnego puścił.
Był moment, że miałem wrażenie, że zassał wodę.
Ale chcecie, przyniosę pas transportowy, ma hak, a hakiem za powinien zaczepić.
Bo w momencie było przestać, yy, zasys, nie było słychać zasysu powietrza, wiesz?
Nie mam szekli. Przejdzie. Ty, ale to nie przejdzie, a nie mam małej szekli, gdzieś mi ją wcięło.
Dobra.
Bo rozumiesz, chciałem przez oko przewlec, nie?
Nurkuj.
I musi wejść w wodę.
To jest super.
Kto kierowcą był?
Pilot.
No chuj wam w dupę.
Koledzy.
O! To dawaj. Potrzymaj mi piwo.
Daj tutaj będę trwał.
Przynajmniej w nogi zimno.
Wina pod kołem.
Pytanie co z przewodem hamulcowym.
Dobra.
To jest, to jest nasz... Jesteś naszym mistrzem drugiego planu, nie?
Dlaczego? A, bo tutaj... I co, dalej siedzi?
No, ale spokojnie, tam więcej jest do zabawy, nie? Też jakbyście chcieli się... Tam, tam są.
Tam? Tam płytka następna, chyba że dalej są jeszcze.
Jest zabawa. No tu dalej, tam dalej.
A ta jedna to płytka, to przejedzie.
Nie wiem jak wy panowie, ale ja się czuję obserwowany. <laughs>
Mikołaj!
Ej, a gdzie kamery nie były?
Co? Ale nie w kolejne! Kolego sympatyczny, tamtędy! Tamtędy miałeś się tam. Nie kolejną.
No to fantastycznie się zaczyna przygoda. <laughs>
Wiesz co, Misiek, ja nie wiem, chyba to nie o to, nie o to ci chodziło.
Czemu on wjechał w to błoto największe? <laughs>
Koła w prawo i wsteczny.
Nie mogę.
Jakbyśmy rozpięli Daihatsu, to by pewnie wyjechał do przodu, ale nie ma jak.
No, to na pewno, ale jest tak lina napięta, że...
No.
<laughs> Przeciąć.
Nie, nie ma jak, bo jest napięta.
Nie da się.
Ale on nie działa sterowanie.
No.
Bo tam tylko na reduktorze chyba działa.
Dawaj do tyłu.
Zapiąłeś reduktor?
Nie, blokadę. Może pomoże. Nie, wyciągareczka.
No próbuj jeszcze.
Do przodu? Do tyłu. Do przodu nie ma szans, bo cię ciągnie.
Do tyłu, do tyłu dawaj.
Ale no to weźcie, wypnijcie linę, to dojadę i Nie może być napięta.
Dawaj do tyłu, no. Nie możemy odpiąć bez
Dlatego jest taki kłopot.
Dobra,
W schowku jest pilot do wyciągarki. Tu gdzieś była ta taśma.
Nieużywany jeszcze.
Używany, ale tylko raz.
Nie ma za co.
Wait a minute. Who are you?
Jest dumny z siebie.
Bardzo. Ale to bardzo nie ma mocy.
Tu mamy jakiś hebel.
Otwórz mi maskę.
To jest trapezje tam leżą?
Ja słyszałem, że rączkami się nie jeździ w podłogę, nie?
Tu nie ma czym jechać.
A gwiazdą?
Nie, on a widzisz. Nie ten pilot. Ten zawodowy niebieski. Mały.
Tego nikt się nie spodziewał.
O tu te kolejny, fajne.
Marcin!
Czemu nie nagrałem?
Czemu nie nagrałem?
Ja akurat nie patrzyłem. Nikt tego nie widział, nic się nie stało, nic się nie stało, nikt nie widział.
No.
Ja nie wiem, mi to się podobało. Znaczy trochę mało błota, mogłoby być więcej, ale no... Od bidy też ujdzie, jakby nie patrzeć.
A nie wyciągniesz jak pojedziesz do przodu teraz? Do tyłu nie ten, bo nie wyskoczy tu. Kolejny nie wyskoczy, ale do przodu. Teraz już jest wklejony. Ciekawie.
Jest ciekawie, jest fajnie, tylko czego tak mało ludzi. Przyjeżdżajcie.
Wolno śmiecić w lesie.
Uwaga, będę biegł.
Nie!
E, było napisane, że prosto, pojechaliśmy prosto, ale okazało się, że to nie to prosto.